Witajcie dowódcy, tu Ala. Sierpień przyniósł wiele ciekawych wydarzeń. Wersję jeden dziesięć z nowymi polskimi czołgami, powrót Rzeki Perłowej, urodzinowy prezent w postaci zestawu czołgów, pierwszy etap Stalowego Łowcy, kolejną edycję Tank Rewards i wiele innych. Napiszcie w komentarzach, które wydarzenia uważacie za najciekawsze i zobaczmy, czego spodziewać się we wrześniu. Na początku przypomnę, że chwila wytchnienia piątego aktu potrwa do dwunastego października. To oznacza, że nadal macie możliwość zdobyć jubileuszowe monety, by wydać je na cenne przedmioty i wyjątkowe elementy personalizacji. Te z poprzednich aktów wciąż są dostępne w sklepie jubileuszowym. Wybierzcie najfajniejsze i udekorujcie nimi swoje pojazdy. Jeśli w ostatnim czasie nie zaglądaliście do garażu, to radzę to zrobić. Czeka na Was wielki zestaw małych czołgów. Wierzchołek drzewa znowu przyniesie zniżki na dwie linie. Od piątego września do piątego października w ofercie jest linia prowadząca do Panzerkampfwagena siedem, a od dwudziestego września do dwudziestego października linia do T sto dziesięć E cztery. A teraz możecie skupić się na gałęzi obiekta sto czterdzieści. Oferta będzie dostępna do dwudziestego września. Skorzystajcie ze zniżek na pojazdy i wykonajcie misje specjalne na zdobycie doświadczenia dla załogi, pięciokrotnego doświadczenia bojowego, rezerw osobistych i materiałów eksploatacyjnych. W garażu nigdy nie zaszkodzi para twardych orzechów do zgryzienia. Od piątego do ósmego września grajcie w dowolnych pojazdach oprócz artylerii, aby zdobyć dodatkowe doświadczenie, materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Wszystko, co macie zrobić, to wykonać łańcuch prostych misji. Powodzenia! Od dwunastego do piętnastego września nie przegapcie okazji, aby podszkolić załogę i uzupełnić zapasy materiałów eksploatacyjnych i rezerw osobistych dzięki różnorodnym zniżkom i łatwym misjom. Od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego września zbierzcie swoich znajomych lub członków klanu i grajcie razem. Ten weekend gra w Plutonie nie tylko jest fajniejsza, ale także pozwala zdobyć więcej nagród. Od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego września powróci gorączka doświadczenia, a to znaczy, że możemy spodziewać się dużo doświadczenia i szansy zdobyć dzień konta premium. Od czwartego do dwudziestego ósmego września mamy kolejną odsłonę Tank Rewards. Wykonujcie misje, zbierajcie punkty i wymieniajcie je na fajne nagrody, wśród których pojawią się nowe pojazdy. T czternaście, S T R V M czterdzieści dwa pięćdziesiąt siedem i typ trzy Chinukai. Czym jest odcinek bez czołgowego quizu? Tym razem będziemy zgadywać czołgi po ich sylwetkach. Gotowi? Jesteście pewni swoich umiejętności? Więc zaczynamy!
Ten czołg ciężki przez całą swoją karierę w grze pokazywał się z najlepszej strony. Dobry pancerz i imponujące uszkodzenia sprawiły, że stał się ulubieńcem wielu graczy. Odgadniecie, o którym mowa? Następny bohater pochodzi z Wielkiej Brytanii. Ten czołg lekki z lat trzydziestych dwudziestego wieku nigdy nie brał czynnej służby, lecz był eksportowany do innych krajów. A tutaj mamy amerykański czołg średni produkowany podczas drugiej wojny światowej. Jestem pewna, że wielu z Was wie, co to za czołg. Piszcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod filmem. Na dzisiaj to już wszystko. Subskrybujcie kanał, oglądajcie nowe filmiki i wciśnijcie dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco. Powodzenia na polach walki i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!